Ariel Jakubowski, trener K S Ursus. Panie trenerze, dzisiejsze spotkanie piłkarsko przewyższyliśmy przeciwnika. Niestety remis, jak pan to skomentuje?
Na pewno kolejny mecz, yy, można powiedzieć, że prowadzimy grę i stwarzamy dużo sytuacji, bardzo dobrze to wygląda momentami. No ale dwa mecze, jeden punkt to na pewno nas martwi i cieszyć może na pewno dyspozycja fizyczna, bo chłopaki mogą biegać od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty i mamy cały czas przewagę, ale szkoda, punkty tracimy i no na pewno tutaj nad tymi mankamentami będziemy mocno pracować w, w najbliższym tygodniu przed, przed meczem z Radomiakiem.
Nie sposób wrócić do poprzedniego spotkania, kiedy przegraliśmy ze Startem Otwock, tak naprawdę przewyższając rywala, a może problem gdzieś tkwi w głowie zawodników.
Nie wiem, szczerze mówiąc, zastanawiam się nad tym. Na pewno podejście takie mentalne jest, mentalne jest dobre, bo od pierwszej minuty mamy, można powiedzieć, momentami ogromną przewagę i dużo sytuacji nie zawsze wpadają. Też nad tym będziemy pracować, ale też są momenty dekoncentracji i te momenty no, bardzo skutecznie wykorzystują przeciwnicy i nad tym też będziemy, na, na to też będziemy zwracać uwagę i, i mam nadzieję, że to już yy, ostatni raz, yy, gdzie prowadzimy grę i naprawdę jesteśmy lepsi, a tracimy punkty.
Nie możemy ukrywać, że troszkę słabsze wyniki też wynikają z trudnej sytuacji kadrowej, w której jesteśmy.
No na pewno yy, mamy dużo problemów kadrowych i, i są choroby, są kontuzje. Wcześniej były kartki, więc yy, no to też nam nie pomaga. Z drugiej strony chłopcy, którzy, którzy wchodzą i, i grają yy, bardzo dobrze, z bardzo dobrej strony, mentalnie się pokazują, fizycznie. Wiadomo, że, że są jeszcze problemy w, w niektórych kwestiach, ale jestem z nich zadowolony i czekam po prostu, jak kadra będzie już pełna i na pewno będzie łatwiej nam wygrywać mecze.
Piotrek Ćwik, pomocnik K S Ursus. Piotrek, dzisiaj remis jeden do jednego. Jako drużyna nie możecie być z tego wyniku zadowoleni, ale ty chyba ze swojej postawy dzisiaj jesteś zadowolony.
No, nie wiem, jak to wyglądało z boku na boisku, tak z meczu na mecz coraz lepiej się czuję na tej pozycji. No ale jako zespół no dobrze gramy, ale no niestety brakuje tak tej drugiej bramki, tak samo było w Otwocku, bo gdybyśmy strzelili tą drugą bramkę, to myślę, że spokojnie byśmy dowieźli tutaj trzy punkty.
Brakuje tej drugiej bramki, problemy kadrowe, chyba na to też warto zwrócić uwagę.
No tak, no nie ma co ukrywać, że chyba Dawid Jarczak tutaj kontuzjowany jest ważne ogniwo zespołu. Myślę, że na pewno by się łatwiej grało, ale też nie ma z drugiej strony, są, nie ma co patrzeć, są też młodzi chłopcy, którzy też chcą się pokazać i na nich też musimy stawiać i liczyć, że dadzą radę.
Wróciłeś do Ursusa po półtora roku gry w innej drużynie. Jak oceniasz tą drużynę po powrocie?
No na pewno zrobiła drużyna duży postęp piłkarsko w rozgrywaniu piłki. No, uważam, że stoi na wyższym poziomie niż jak odchodziłem.
Grzegorz Skowroński, kapitan K S Ursus. Grzegorz, taka niewdzięczna rola kapitana, że spotykamy się głównie wtedy, kiedy drużynie nie idzie. Nie ma co dramatyzować, ale chyba trzeba powiedzieć, że w tym momencie właśnie jest taka sytuacja.
Zgadza się, na własne życzenie tracimy punkty, gdzie chcemy, chcemy gonić Radomiak, a, a, a bardzo powoli nam to idzie, a nawet o, zamiast przybliżać się, to się oddalamy i gdzieś, gdzieś to wszystko nam umyka w tej chwili i, i tak, no ja muszę tu być teraz i odpowiadać za drużynę.
Odpowiadasz za drużynę i za to zawsze z mojej strony jest duży szacunek. Powiedz mi, Grzegorz, tak z boiska, czego dzisiaj brakowało, żeby trzy punkty zostały w Ursusie?
Gdzieś koncentracji przez dziewięćdziesiąt minut, nie stracenie, wtedy może byśmy nie stracili bramki, wywieźli jeden zero. Albo, albo zdobyli kolejną, bo, bo to się gdzieś tam obijał jakiś ułamek sekundy koncentracji i można zdobyć bramkę lub ją stracić.
Drugi kolejny mecz, w którym gramy nieźle, strzelamy bramkę i za chwilę przeciwnik nas kontruje i ją tracimy.
No tak, to tak jak mówię, gdzieś, gdzieś się wyłączamy na jakieś momenty, fragmenty gry. <laughs> Drużyna przeciwna się nie wyłącza, traci bramkę, bo jest słabsza piłkarsko, a, a, ale cały czas grają, są w grze i, i nie dopuszczają do tego, żeby tracić kolejne, a nam się to nie udaje.
Ta strata do Radomiaka jest bardzo duża, przewaga nad dolną częścią tabeli też jest spora. To chyba siedzi gdzieś w głowach i, i, i powoduje, że może to zaangażowanie jest trochę inne?
Nie, nie, myślę, że to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Patrzymy się tylko w górę jak do tej pory, patrzymy tylko na Radomiak, chcemy dogonić, więc jakby nawet się nie zastanawialiśmy nad tym, czy mamy bezpieczną pozycję, czy nie, tylko cały czas chcieliśmy doskoczyć do Radomiaka.